Miły facecie, warto, żebyś sobie uświadomił tą jedną ważną sprawę. A tą sprawą jest to, że zostałeś oszukany. Zostałeś oszukany pod tym względem, że żeby zasłużyć na aprobatę innych ludzi, to musisz tym ludziom się przypodobać. Jest to oczywiście błędne myślenie. Nie musisz się nikomu przypodobywać. Najważniejsze, żeby dbać o swoje potrzeby. Najważniejsze, żeby żyć zgodnie ze sobą. Żeby żyć tak, jak ty tego chcesz. Nie musisz wchodzić w innym osobom w tyłek, aby oni cię zaakceptowali, aby oni cię pokochali, aby oni cię zrozumieli. Wystarczy, żebyś ty na początku zaakceptował siebie, żebyś ty zrozumiał siebie, odkrył swoje potrzeby, odkrył, na czym tak naprawdę ci zależy. Pozdrawiam.